Witajcie, kochani. Poprzednim razem nasi zawodnicy przygotowywali posiłki dla naszych gości. Jedna osoba miała zawiązane oczy, druga osoba nic nie słyszała przez słuchawki, a trzecia osoba nie mogła wypowiadać żadnych słów. Zbyszek miał wylecieć z programu jak talerz Magiedy Gessler, ale nagła kontuzja pokrzyżowała jego plany. Zostało 10 graczy. A kto odpadnie jako następny?
14 śmiałków wchodzi do gry. Kamery, światła, pełen krzyk. Milion zasięgu wyciągniętej ręki. Czy los im sprzyja, kto zniknie szybko? Strategie, spiski, sojusze jak cień, bezsenne noce. Adrenalina płynie w żyle. Każdy krok to walka, każdy krok to plan. Ktoś będzie król, ktoś inny żart. Sny o milionie w głowie się kłębią. Każdy ma nadzieję, że będzie to on. 14 graczy, ale tylko jeden król. Kto zgarnie wszystko, to znów straci grunt.
Ciekawie, przez kogo moja najlepsza koleżanka z obozu musiała odpaść z gry. Jeśli się dowiem, że był to Jasper, to nigdy mu tego nie wybaczę. Wystarczy, jak mnie oszukał na początku i później jak mówiła Laura o nim, że nazwał mnie grubaską i nic niewartościową osobą, to mnie zabolało. A ja głupia się w nim na początku zauroczyłam. Chociaż czy mógł zrobić coś takiego Gabi?
Żałuję, że nie spotkałam przypadkowo Poli na szczycie góry. No cóż, nie zawsze dostajemy to, co chcemy. Haha.
Najwidoczniej Laura nie zrozumiała mojego przekazu o zdobywaniu sojuszników, tylko postanowiła zrobić coś po swojemu. Ach, będzie z nią zabawnie.
Porozmawiam kilka godzinek z Justinem i jest mega super i taki przystojny i ma ładne oczy i czuję się tak inaczej, wyjątkowo przy nim i ja się w nim. Mnie, to raczej niemożliwe, bo na pewno ma już kogoś. Nie rób sobie nadziei, Majka.
Oliwiero, od dziś postanowiłem, że będę się odchudzać. Zaczynam biegać dziennie po 10 km i co kilometr zrobię sobie chwilę przerwy, żeby moje ciało mogło się zregenerować i od nowa. Dobra, to życz mi powodzenia i zaczynam. Jestem już wykończony, muszę odpocząć i napić się wody.
Zbyszek, ty dopiero pokonałeś odległość 20 metrów i naprawdę nie masz już sił.
Człowieku, co ty do mnie mówisz? To nie może być kilka metrów, przecież ja ledwo dyszę.
Hejka Pola. Pięknie dziś wyglądasz jak zawsze.
No dzięki, ale nie licz na coś więcej, że z tobą się umówię.
To dlaczego na mnie nie głosowałaś? Przecież to ja spaliłem te frytki, a nie Zbyszula.
To jest skomplikowane i głównie zagłosowałam na Zbyszka przez to, bo mnie nie słuchał.
Bo miał jakby słuchawki na uszach. Haha.
Muszę przebić skorupę i trafić do jej niedostępnego serca. Spytam się Zbyszka, czy da mi jakieś porady miłosne o dziewczynach trudnych do zdobycia. Hej Jaspera. Jak tam układa się tobie sytuacja z Ines?
Ona nie chce mnie znać. To wszystko przeze mnie i to by się nigdy nie wydarzyło, jakby nie było mnie tu.
Za bardzo przejmujesz się tym, co było? I tym, co będzie. Jesteśmy w reality show, gdzie większość walczy o milion. Więc co jeśli ktoś inny ją okłamał i wymyślił plotkę na twój temat? Musi być powód, dlaczego była tak bardzo zła na ciebie.
Justin w sumie ma rację. Na pewno jakaś osoba maczała swoje brudne ręce i nie wiem, czy to nie mógł być Kevin, bo nie przypada za mną i traktuje jak słabiaka.
Laura, miałaś nikomu nie robić krzywdy. Czy ty w ogóle myślisz? Co jak ktoś ciebie tam nakrył i poszedł powiedzieć reszcie drużyny?
Nie obawiaj się o to, Kevin. Nikt mnie nie widział i ciesz się tym, że pozbyłam się osoby z twojej drużyny.
Przymknę na to oko, ale następnym razem słuchaj się mnie i nie rób żadnych głupot. Oczywiście, jeśli nie zależy ci na zostaniu w programie i wygraniu miliona złotych.
Udało mi się nagrać ich rozmowę i już wiem, jak mogę im zaszkodzić. Hej. Chciałam wam powiedzieć, że słyszałam, o czym rozmawialiście przed chwilą i nagrałam to wszystko na swoim dyktafonie. Jeśli nie chcecie, żeby wszyscy dowiedzieli się, przez kogo odpadła Gabi z gry, to musicie mnie przyjąć do swojego sojuszu. A ja będę lojalna i nikomu nic o was nie powiem.
Sprytna jesteś, czarnowłosa. No niech ci będzie, ale pod jednym warunkiem. Masz być cicha i dyskretna.
Dzień dobry oboz. Waszym dzisiejszym wyzwaniem będzie szukanie jak największej ilości leśnych zwierząt i ta drużyna, która wróci z większą ilością, wygrywa immunitet i specjalną nagrodę.
Chcę, Janusz, użyć swojej figurki zamiany drużyny i przeciwnej drużyny wybieram Maję.
W takim razie Laura dołączy do wyjących wilków, a Maja do skaczących kangurów.
Już się obawiam się świeżego miejsca. A co jeśli mnie nie polubią? No i też moja relacja z Justinem się pogorszy przez rywalizację. Oby tylko dotrwać do połączenia drużyn.
Jaka ładna wiewióreczka, a ona gryzie.
Zawodnicy, minął już wasz czas. Teraz podliczę znalezione przez was pupile. Macie szczęście, skaczące kangury. Macie o jednego więcej i dzięki temu dziś wygrywacie. Jako nagrodę będziecie mogli zadzwonić do swoich bliskich osób i porozmawiać przez kilka minut. A wilki do zobaczenia na ceremonii.
Najlepsza nagroda ever. Bardzo się stęskniłam za domem po 2 tygodniach w obozie, a w szczególności za mamusią, bo my to takie dwie przyjaciółki.
Dobra, Zbychu, co mam zrobić, żeby Pola chciała się ze mną umówić na randkę?
Musisz na pewno być sobą i najlepiej jak będziesz ją komplementował tak wyjątkowo, ale nie tak samo jak innym dziewczynom. Powiedz jej coś w stylu, że ma ładne zęby po babci i kręci ona ciebie jak mikrofalówka. Kup jej bez okazji piwo oraz czekoladki z winem i jeszcze zerwij jej słonecznika. A wieczorem przy zachodzie słońca, zabierz ją na ryby.
Mogę spróbować, dzięki, Zbyszulka.
Ty jednak w ogóle nie zmieniłaś się, siostra, od kiedy mnie nie ma. Dobra, to kończę i pogadamy innym razem, Mirabel.
Pola, mam ważną sprawę do ciebie i musisz ze mną iść.
Ines, to dziś głosujemy na Jaspera. Dostanie to, na co sobie zasłużył ten frajer.
Hej rodzinko, to ja wasza Majusia.
Okej Maja, tutaj tata, fajnie cię znowu słyszeć. 2 tygodnie nie słyszałem twojego głosu.
Wiem, haha, i trochę przykre, ale jak wygram, to od razu wszyscy się zobaczymy. A co tam słychać u mamci? Znowu pewnie siedzi w swoim ogródku?
No to ten.
Co? Stało się coś poważnego?
Twoja mama miała tydzień temu wypadek. Z naprzeciwka drogi wyjechał jej tir i trafiła do szpitala.
Ale powoli wraca już do zdrowia?
Ona nie przeżyła. Lekarze próbowali wszystko zrobić, co mogli, by ją odratować, ale rany były zbyt poważne.
Co?
Przykro mi, skarbie. Wiem, co to musi być dla ciebie, za cios w serce. Maja, musisz być silna, kochana. Trzymaj się tam i trzymam za ciebie kciuki w tym trudnym czasie.
Witajcie, wilki. Bez owijania w bawełnę idźcie głosować do kantorka. Dostałem wasze głosy i zaczynam czytać. Pierwszy głos, Jaspera. Drugi głos, Laura. Trzeci głos, Kevin. Czwarty głos, Ines. Mamy prawie na każdego głos oprócz na Justina, ale uwaga, mam przed wami ostatni głos. Z obozem przygód dziś pożegna się Ines.
Noż, kurde, jak to możliwe? Powinny być przecież 3 głosy na Jaspera.
Upsi? Tak naprawdę Jasper jest w porządku, a ja dla zabawy wymyśliłam nieprawdziwą rozmowę, co mówił o tobie. Prawda jest taka, że jesteś bardzo tępa, ufając mi, i musimy się przez to pożegnać, ha ha ha. Papa Inesia.
Jesteś, Laura, dwulicową wredną bicz i karma do ciebie wróci z podwójną siłą.
Przepraszam, Jasper, że nie wierzyłem tobie, głupio się z tym czuję.
Jesteśmy tylko ludźmi i popełniamy błędy. Nigdy nie powiedziałem o tobie złego słowa i już nie żałuję swojego kłamstwa. Chciałem być dalej w programie dla ciebie, ale jeśli jest szansa, to chciałbym z tobą zacząć wszystko od nowa po programie.
To na tyle w tym odcinku, papa i do zobaczenia w kolejnym.